Ktoś z nami jest na linii. Yy.
Halo, dzień dobry.
Słuchamy, kto dzwoni?
Z tej strony Oli- Olivier z Kędzierzyna.
Dobry.
Olivier, mam do ciebie pytanie. Ile masz lat?
E, właśnie dwa dni temu stuknęła mi siedemnastka.
Olivier, yy, czy jesteś, że tak powiem, trzeźwy i przytomny?
Oczywiście, że tak.
Czy mógłbyś uprzejmie, bardzo cię proszę, odsunąć firankę od okna i zerknąć za okno?
Dobrze.
Tak, widzę.
I co widzisz?
Ciemność.
<laughs> Dobrze powiedział.
Bardzo dobrze.
<laughs> To w dobrym miejscu musisz mieszkać.
Jak widzisz ciemność, to, to słuchaj, to mieszkamy się dzień dobry czy dobry wieczór?
Z, z, z.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, Olivier.
Ale ja, ja zestresowany jestem.
Czołem.
Nie przejmuj się.
Chciałem cię w ten sposób odstresować, bo
Ja,
Tak.
wykonałeś pewne ruchy, skupiłeś się na czymś zupełnie innym. Nie traktuj tego jako, wiesz, połajankę, <laughs> tylko taki, wiesz, taką...
tak.
Słuchamy ciebie, Olivier.
Okej.
Dobry wieczór.
Dawaj.
Ja chciałem po prostu podziękować za to, że e, tutaj mogę zadzwonić i się wygadać z tego, co mnie po prostu denerwuje, bo czasami już nie wytrzymowałem psychicznie ze względu na to, co się dzieje w tym państwie.
My też, my też, Olivier. My też nie wytrzymujemy.
I no to, to jest przewalone, naprawdę, no po prostu niemożliwe. Na przykład, po, podam panu przykład. E, rozmawiam na temat wojny na Izraelu, w Izraelu, mniejsza o to. E, I ja mówię, dlaczego Izrael wywołał wojnę? I, i od razu do mnie już, to ty jesteś za Palestyną? No oczywiście, że tak. Dlaczego bezbronny
A kto, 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 do, kto, do, kto ma do ciebie pretensje?
Kto to pyta?
pan, pan z WOS-u, że ja już za, za Rosją, za Putinem, za wszystkim,
Kto o to pyta w ten sposób? Ale co ma, Pales, co ma Palestyna do Putina? Wiesz.
że niby jest rana.
<laughs> Wiesz, ciężka dyskusja z panem z WOS-u. Ile lat ma pan z, ile, ile lat ma pan z WOS-u?
Tak. Wygląda tak na czterdziestkę.
Już zakłamany, zobacz. Jeszcze młody, a już zakłamany.
Tak.
Mhm. A pan, pana z WOS-u w ogóle nie obchodzi ilość ofiar i to, co Izrael robi, tak?
No.
To w ogóle go nie rusza, tak?
On uważa, że Palestyna to terrorystyczny kraj, a Izrael się tylko broni.
Mhm. Mhm. Broni się. No tak, co, co będziemy gadać?
Hitler, hitlerowskimi metodami.
Ta. To, słuchaj, po,
Tak.
Nabrał dużo doświadczenia w czasie drugiej wojny światowej.
po, po, Olivier, wy młodzi ludzie, wy młodzi ludzie, którzy wchodzicie w życie, właśnie na progu tego życia macie okazję doświadczyć, jakimi skurwysynami, gnojami, kłamcami, oszustami i bydlakami są dorośli.
Macie tę okazję zobaczyć. Możecie się przyglądać, jak dorośli swoim tchórzostwem, kunktatorstwem, łajdactwem, oszustwem psują waszą przyszłość. Jak...
Dokładnie.
I teraz co wy macie z tym zrobić? Bardzo trudne?
No na pewno się nie położyć w kącie i płakać, tylko próbować walczyć.
Słuchaj, yy, yy, tak, to, to dobrze to powiedziałeś, bardzo dobrze to powiedziałeś, przy czym ta walka jest jeszcze trudna do zdefiniowania. Spróbujmy ją zdefiniować.
Dokładnie.
Jesteś na WOS-ie i ta, ta ocena jest na świadectwie?
Mhm. Jest.
Jest, znalazłem.
Jest. Jest. I teraz uważaj.
Jest.
I teraz pan z WOS-u, kunktator, tchórz, kłamca, yy, yy, koniunkturalista, śmierdzący, będzie ci wystawiał ocenę. Jeżeli, jeżeli będziesz z nim walczył, będziesz chciał mu udowodnić, że, że on jest w błędzie, że mówi nieprawdę, to on cię rozgniecie jak wsze.
Mhm.
Postawi ci, postawi ci jedynkę.
Tak.
Czyli ty już musisz... W...
Kunktatorzyć.
Nie, nie, ty już musisz być czujny, robić uniki.
Unikać, o, robić uniki. Mhm.
Ja tak robię, robię.
Ty już musisz... Tak, i wy młodzi już tak musicie. Macie tym wszystkim skurwysynom, po matkach kurwach, bo inaczej być nie może, yy, cynicznie, chociaż to straszna cecha, cynizm, ale w ramach samoobrony powiedzieć to, co te skurwysyny chcą usłyszeć.
Tak.
Po to, po to, żeby ochronić własną dupę.
Tak.
I to jest, i uważaj, cała sztuka polega na tym, żebyście potrafili się z tego cynizmu otrząsnąć, obmyć jak z gówna i
Tak. Tak.
A wręcz się tym bawić w razie potrzeby.
być, i być, i by, i, i być normalnym. I być normalnym. Bo tego, tego faceta z WOŚ-u to ty nie przekonasz do prawdy.
Nie, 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 nie.
Nie, on, słuchaj, gdybyśmy my doszli do władzy i dyrektorem szkoły stałby się nasz człowiek, tak, który reprezentuje nasz system wartości, to zapewniam cię, że pan z WOŚ-u ćwierkałby tak, jak my ćwierkamy.
O nie.
Dokładnie tak samo, ale on na razie wie, kto mu daje papu, kto mu daje jeść.
Tak.
Nauczyciele dla Wolności, jest takie stowarzyszenie, wprost wyartykułowali, że takiego zakłamania, takiej podłości, jaka jest wśród, jaka jest wśród nauczycieli,
Mhm. Tak.
no to nie ma w, w innych zawodach.
Dokładnie.
Wiesz, Olivier, czasami oglądasz nas, nas też oglądasz, czy tylko nas oglądasz?
Na, no, sobie oglądam, oglądam.
Czasami trzeba w stosunku do niektórych ludzi e, być
Nie codziennie.
Przebiegłym to może nie o to słowo mi chodzi, ale e, no cwanym.
Ostrożnym.
Za, z, zagrać, żeby osiągnąć konkretny cel, bo ci ludzie, tak, w ramach samoobrony,
Ostro... Marcin. Ale w ramach samoobrony. W ramach, w ramach samoobrony. Nie dlatego, żeby czerpać korzyści z cwaniactwa, bo to ma krótkie nogi, to się zwykle obróci przeciwko wam.
Tak. No tak.
I to jest tragedia, że wy, młodzi ludzie, którzy powinniście stać na fundamencie, rozumiesz, prawdy i piękna i dobra, już musicie, już się uczycie, już się uczycie, rozumiesz,
Mhm.
tak, ale chcę konkret powiedzieć, tak?
kłamstwa. Tak, tak. Mhm.
E, i chciałem ci dać taki przykład śmieszny, e, zwierzęcy.
Mhm.
Popatrz sobie na ekranie, e, jak czasami w stosunku do takiego nauczyciela e, z W O S u trzeba się zachować.
<laughs>
Taki przykład, przykład z życia, zobacz sobie.
<laughs> No tak.
Ty będziesz to widział z opóźnieniem.
Teraz proszę pana, ja sobie to, ja sobie
Będzie...
O, o, on sobie to zobaczy, tak, tak, tak.
to odwinę, bo ja, bo ja ten, bo ja wyłączyłem komputer, żeby...
Ja powiem tak, powiem tak w skrócie.
Wy, wyłączył to.
Widzimy sukę, która ma przetrąconą łapę i ledwo lizie, podchodzi do człowieka. Wiadomo, człowiekowi żal takiego psa, więc daje mu coś do żarcia.
Mhm.
No i ta, i ta suka, która przed chwilą jeszcze kulała, pięknym, równym kłusem oddala się, oddala się z tą zdobyczą.
<laughs> Oddala się.
Ale wiesz, y, y, jeszcze jest coś takiego, że nie można po, poprzestać tylko na tym, że się, że się panu z W O S u powiedziało to, co on chce słuchać. Y, trzeba się również samokształcić. I wy, wy, wy młodzi musicie zawiązywać organizację nieformalną, przy okazji, nie wiem, grania w piłkę, przy okazji innych zajęć sportowych, gdzie wymieniacie się poglądami i uważaj, i w sposób naturalny odrzucacie od siebie tych, którzy yy, trwają na takich pozycjach jak pan z, Wos- z W O S u.
Dokładnie tak. Mhm. Tak.
Po prostu musi nastąpić już segregacja wśród was i eliminacja tych, którzy, no jeśli na przykład któryś z waszych kolegów powie, obrazi cię, tak, tak jak dokładnie tymi słowami, tymi samymi słowami, co, co, co facet z W O S u, to kończycie przyjaźń, ko- kończycie znajomość.
Dokładnie. Tak.
Po prostu.
Dokładnie.
Kończycie znajomość. To jest, powiem ci, to jest bardzo trudne. To jest bardzo trudne, ale jeśli, jeśli młodzi ludzie nie, nie, nie zastosują tego, tego, tego regulaminu na życie, no to
No to jest kiepsko.
ciężka, ciężka wasza młodość będzie, ciężka wasza młodość.
Ale po, ale powiem panu tak, powiem panu tak. To jest dla mnie chore, że już wpaja się młodym ludziom, że takie gówna chodzące, się przebierające w różne peruki i byle co, to jest coś normalnego. To nie jest normalne. To tak samo, jeśli ma pan, nie wiem, syfa na twarzy, to to nie jest normalne, to jest choroba, trzeba to wyleczyć. Prawda?
No słuchaj, no trzeba, trzeba, trzeba.
I, i tutaj dochodzę, i tutaj cho- dochodzę do ku- kulminacyjnego momentu. Chcemy uczyć tolerancji dzieci w sposób nieodpowiedni do tego, jaki chcemy uczyć. Ja już to widzę w mojej szkole. Teraz będzie nowy rocznik przychodził do liceum i oni mają po czternaście piętnaście lat. To gdzie oni mają już tą tolerancję wykształconą? Oni nie, w ogóle nie mają tej tolerancji wykształconej. I taka prostytutka dziwka idzie do naszej szkoły i mówi, że banana się wsadza w dupę, a co?
No to wiesz, wiesz co ci powiem?
A kutasy są fajne i
No, są zajęcia, gdzie
Oliwier,
ładne.
nakładają prezerwatywy.
Oliwier, tak, Olivier, masz rodziców, masz rodziców, skarżysz się rodzicom, wychodzisz z klas, wychodzisz z klasy.
Tak. Mhm. Oczywiście.
Po prostu wychodzisz z klasy.
Ja przysiągłem sobie, jeszcze daleko mi, ale ja przysiągłem sobie, że jeśli kiedykolwiek będę miał dziecko, to nie pozwolę na to, żeby szkoła i jakieś gejostwo, pedalstwo czy coś uczyło moje dziecko, jakim ma być człowiekiem i jak ma być tolerancyjnym do kogo. Bo tolerancja polega na tym, że nie, że gej jest fajny i muszę nim być, tylko do tego, że nie obraża się drugiego człowieka, jeśli on cię nie obraził. A nie to, że gej jest fajny i masz go nie dotykać. Nie, jeśli wychodzisz, afiszujesz się tym, to wystawiasz się na to, że ktoś cię zjedzie, zhejtuje, bo tak działa opinia publiczna, tak działa społeczeństwo. A my popadamy w jakieś absurdy, że te pedalstwo trzeba nie ruszać, bo oni są jakoś pokrzywdzeni. To jak są pokrzywdzeni, to znaczy, że mają chorobę, tak?
Ale przecież nikt ich nie krzywdzi. Czy ktoś ich krzywdzi?
No.
Czy ktoś ich prześladuje?
No.
Ta pizda, która tu w tym, w tym Gliwicach mówiła, że oni nie mieli żadnych praw. Jak nie mieli żadnych? Mieli dokładnie te same prawa, co my.
Tak.
Mogli chodzić, jeździć, chodzić do kina.
Tak.
Nikt ich nie prześladował.
Mieli, nie, nie tylko, że mieli, nadal mają.
Tak.
Nadal mają. To, to my nie mamy już praw, bo my jesteśmy częstowani obrzydliwością i my nie możemy wyrazić.
I nie wolno nam zareagować nawet na to.
Tak, nie można nam...
Tak.
Za... I teraz wyobraź sobie sytuację, że przykładowo, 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 jest młody człowiek, który wypełnia swoją zewnętrznością tak zwany przepis na faszystę.
Mhm. Tak.
I, i, i on już jest faszysta i się go penalizuje, zamyka, oskarża, chociaż on nic nie zrobił.
Mhm.
Nic nie zrobił.
Dokładnie.
Jeszcze nic nie zrobił. I podszedł do mnie w Katowicach człowiek wytatuowany z kolczykami, z gwoździami.
Mhm.
Podszedł do mnie i mówi, że chciałby sobie zdjęcie ze mną zrobić. A ja mówię, ale, nie, ale poczekaj, ale wiesz, kim jestem?
Nie ma chuja.
On mówi, wiem.
Mhm.
No a czy sobie zdajesz sprawę, jaki system wartości ja reprezentuję? No nie za bardzo wiedział, więc ja mu powiedziałem, że jestem polskim nacjonalistą i jestem zainteresowany polskim interesem narodowym, bo Polska jest państwem Polaków.
Mhm. Tak.
Czy uważasz inaczej? I okazało się, że ten wytatuowany z gwoździami młody mężczyzna mówi, no nie no, w Polsce Polacy powinni być.
Mhm.
Ale pazury na czarno miał pomalowane, wyglądało to ohydnie.
Poczekaj, po, tak, poczekaj. Ja mówię, to, czy popatrz, mamy pierwszą, pierwszą yy, zbieżność. Drugie, czy chciałbyś, żeby w Polsce jakiś naród miał większe przywileje niż ty? Na przykład, żeby, że ty jak pójdziesz na studia, będziesz musiał płacić pieniądze, bo nie będzie dla ciebie miejsca w, na studiach tak zwanych niepłatnych, dziennych. Jako Polak zostaniesz przesunięty na studia płatne, bo, bo kierunki niepłatne są zarezerwowane dla innego narodu. Na co on powiedział, no nie, no, no to ja się na to nie zgadzam.
Tak.
I jeszcze kilka razy takich, takich sytuacji, a on mówi tak, a, a, a nie przeszkadza panu mój wygląd? Ja mówię, słuchaj, twój wygląd w ogóle mnie nie rusza.
No.
Dopóki ty nie będziesz przekraczał mojej, moich praw i łamał je prawa, mo, moje prawa. Na przykład nie wpadniesz na pomysł, że ja też mam mieć czarne pazury i gwoździe powbijane w policzki.
Dokładnie.
Bo jeśli będziesz żądał tego, żebym ja tak miał, to ja się będę bronił. I teraz uważaj. Dopóki nie robisz nic złego, to mnie twój wygląd w ogóle nie obchodzi. Robisz to na własne konto.
Dokładnie.
Oczywiście to jest tak, to nie jest tak, że cię to nie obchodzi całkowicie, bo reagujesz na to z tego powodu, ale nie wykluczasz.
Tak, to oczywiście. Tak, tak. I mówię, ja ci nie szkodzę, dopóki ty nie wchodzisz w moją przestrzeń. No, masz.
No.
A on mówi tak, no ja się nie spodziewałem takiej reakcji. Ja mówię, widzisz, i to jest to, i to jest to, że ja jestem za wolnością, a y, dorabia nam się gębę, że jesteśmy faszystami. Bo jak nie wiadomo, jak kogoś uderzyć, z to, to, to musi być faszysta.
Ja już nim jestem.
I wiesz, roz, rozstaliśmy się tak, że on taki zdziwiony, yy, i tam stała jeszcze taka grupka też różnych pokolorowańców, a jeszcze się go zapytałem, słuchaj, ale ty jesteś homoseksualista, pederasta?
No.
A on mówi, nie no skąd? Uważaj teraz, ja jestem normalny.
On już uległ takiej modzie i to jest bardzo niebezpieczne, ponieważ ta, mo- ta moda powoduje, że yy, mamy swego rodzaju, tworzy się u nas coraz większa tole- swego rodzaju tolerancja, akceptacja takiego, tak, takiego wyglądu.
<laughs> Tak. W subkulturze, w subkulturze, tak. Z, y, nie, przyzwolenie, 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 tak, tak,
No bo jeśli facet w ten, oczywiście u nas nie ma, on do mnie podszedł, się pyta, czy możesz ze mną zdjęcia, ze mną sobie zdjęcie zrobić po rozmowie z tobą.
tak.
Ja patrzyłem na, na te jego pazury, patrzyłem mu w oczy i mówię, no z tymi pazurami.
Nie.
On tak, no to ale nie będzie widać. Mówię, to możesz.
<laughs> I wiesz, to się toczy walka. Bo jak z, z, powtórzę, zapytałem go, ty jesteś pederasta, homoseksualista jesteś? Nie, jestem normalny, odpowiedział. Tak mnie ta odpowiedź ubawiła, bo to znaczy, że on jeszcze nie jest do końca zepsuty, wiesz, te pazury może zmazać, te gwoździe może powyjmować, no tam tatuaże mu zostaną. A, ale wiesz, ciężko się żyje w takiej sytuacji. I, i powtórzę to, co powiedziałem tutaj jednemu koledze, że Bułgaria, politycy w Bułgarii Wydali rozporządzenie, y, ustawę sejmową, zakaz L G B T-zacji, genderyzacji w szkołach y, bułgarskich, w przestrzeni publicznej.
Mhm.
Czyli my, ty nie będziesz musiał w szkole się szarpać, jak przyjdzie do ciebie do szkoły.
Znaczy takiej bułgarskiej szkole na razie.
Tak, gdybyś, gdyby w Polsce mogli coś takiego można było ogłosić, to taki uczeń jak ty nie będzie się musiał szarpać, że do niego przyjdzie, do jego klasy przyjdzie drag queen, jak chce pani Sikora, i będzie cię uczyć, drag queen, jak wsadzać banana do dupy. I ty będziesz musiał na tej lekcji być, bo jeśli wyjdziesz z tej lekcji, to będziesz miał obniżoną, yy, obniżoną ocenę.
Tak. Ocenę zachowania.
I t-
Tak, bo pani ministra już sobie wymyśliła na przykład, że w ogóle nie będzie można opuścić szkoły, ani z rodzicami wyjechać w sprawie
tak, że, że to jest dobre. Tak. Tak, oczywiście. I teraz uważaj, i teraz uważaj. Ale wystarczyłoby, że ty w przestrzeni szkolnej swojej powiesz, jestem muzułmaninem, obraża to moje uczucia religijne i uważaj.
I wychodzisz bez skrupułów.
I wszyscy podwijają ogon pod siebie i boją się do ciebie podejść. Bo gdybyś powiedział, jestem katolikiem, chrześcijaninem, obraża to moje uczucia, to by ci powiedzieli, nie przesadzaj, też sobie wymyśliłeś.
To się śmieją.
Ale, ale, ale uważaj, muzułmanina się będą bać.
No tak.
A teraz, co by się stało, gdybyś powiedział, jestem polskim narodowcem, uważam, że to godzi.
No tak. Faszysta.
Poczekaj, nie, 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 nie wolno ci tego powiedzieć w przestrzeni publicznej.
Faszysta.
Uważaj, Oliwier.
No nie.
Nie, jestem polskim narodowcem i to godzi w, w moje poczucie mojego interesu narodowego. Obraża mnie to. To stworzyłbyś im pewien problem, ponieważ tak, nie mogliby cię za bardzo obśmiać, nie wystraszyliby się ciebie tak, jakby się wystraszyli muzułmanina.
Mm.
Nie, jeszcze by się nie wystraszyli. Czyli wy, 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 wyciągam wniosek. Wyciągam wniosek, rozumiesz, który jest wnioskiem, y, y, koszmarem senny nasz, koszmarem sennym naszych wrogów.
Słuchałem.
Mhm.
Oto dla ratowania swojego interesu narodowego może się zdarzyć sytuacja, że młodzi Polacy będą przechodzić na islam. Bo znajdą, i to jest, ja, ja to mówię nie w kategoriach jaja, ja to mówię w kategoriach życia, bo tylko w tej przestrzeni znajdą, znajdą bezpieczny, be, bezpieczną ziemię.
No to. Mm.
Że nie przyjdzie do niego drag queen i nie będzie go uczył, jak banana do dupy wkładać, bo się w sposób naturalny będzie tego ciebie bał i będzie wiedział, że nie ma co do ciebie podchodzić.
No to. Mm.
I będzie twoja, twoja, twoja osoba będzie szanowana, twój system wartości będzie szanowany.
Do takich czasów dożyliśmy.
To.
Rozumiesz? Do takich czasów dożyliśmy. I bardzo ci za to współczuję, Olivier.
Dokładnie. No, jest co współczuć.
Bardzo.
Ale powiem panu jedno.
Walcz! No, proszę.
Powiem panu jedno. Mówi pan dużo o koniach. Wie pan, jakie konie są zarąbiste. Miałem taką historię. Dzisiaj w sumie spotykam kolegę i mówi, gdzie jedziesz?
No.
Jadę na jazdę konną. Co ty jesteś powalony? Nie. Jazda konna jest najlepsza, ja- co no jest najlepszą rzeczą, co może być. Uczy spokoju, opanowania, przewidywania
Super.
I są, i są
rzeczy.
Super.
fajne dziewczyny na jazdach konnych.
I są fajne dziewczyny.
Przy, I przy koniach są fajne dziewczyny, tak. No.
Dokładnie.
Po, powiem ci tak, uważaj, jesteś młodym mężczyzną. Jazda konna poprawia kondycję męskości, ale uważaj, jazda konna poprawia również kondycję kobiecości.
Mhm.
I powiem ci, jest po północy, jest po północy.
Tak.
Te dziewczyny, co jeżdżą konno, to są bardzo fajne kochanki.
To prawda. <laughs>
<laughs> Czego ci życzę, młody człowieku, ale zawsze z miłością, zawsze z szacunkiem i zawsze z oddaniem. Trzymaj się, czuj duch, Olivier.
Dokładnie. Czuj, czuj duch.
Czuj duch, bywaj.
Powodzenia.
I na Grunwald, na
Miłego wieczoru. Czuj duch. Bywaj.
Na Grunwald.
Grunwald.
Obie, dokładnie. Czuj duch.
Bywaj, bywaj.
Bywaj.
Bardzo mi się podobał Olivier, bo jak mu zaproponowałem to podejście do okna, to nie stawiał się, nie krzyczał, tylko zrobił. Przy okazji się wyluzował, zauważyłeś?
Tak, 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 tak.
Tak.
Ale to było bardzo dowcipne.